No to zaczynamy nowy tydzień. W zeszłym tygodniu zjechałem w sobotę i powiem wam, kurczę, cofając, to mnie trochę ściągnęło. Taki, taki dołek mały. I kuźwa nie mogłem się wygramolić do przodu, nie? Ale dzisiaj, kurczę, dałem radę. Także jeszcze chwilę i zaraz spadam na rozładunek do Jarocina. Dzisiaj zrzutka w Jarocinie, czyli jakieś półtora godzinki jazdy. Z tym, że chyba pojadę w koło drogą, bo kurna tam jest zaśnieżone pewnie na tej drodze. Takim skrótem do Środy Wielkopolskiej. I później co? Yy, cofam się do Wrześni na załadunek i w tym tygodniu mamy Francję. No słuchajcie, godzina jedenasta. Ja już rozładowany w Jarocinie, wyjątkowo dzisiaj tam aut nie było, byłem jako jedyny. Wyobraźcie sobie, dopiero później auta się zjeżdżały. Jak już wyjeżdżałem, no jestem już we Wrześni, stoję pod rampą numer trzynaście. Zaraz zacznę ładować. Także gitarka.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Także lecimy, lecimy. Kurczę, dzisiaj objazdem, bo na starej dwójce e, za Tarnowem Podgórnym jakiś wypadek tam jest. Widziałem, że kurczę zakorkowane tam jest wszystko, także podpytałem jeszcze na radio, tam mówili, że jakiś wypadek. I kurde co? No i lecimy tutaj objazdem trzysta siódemką przez Nowy Tomyśl. Lecę na autostradę. Buk, Opalenica, Nowy Tomyśl. To jest właśnie minus zimy. Zmrożonego dachu na naczepie. Lód leci z dachu tu koledzy. No to ja już w Niemczech. Zjeżdżam na pauzę pół godziny dokręcić tutaj. Się zje jakiś obiadek.
Jedź osiemdziesiąt.
Dzisiaj się zjedziemy z Arkiem i z Krzysiem. O naszej strefie przemysłowej. Kurczę, chciałem stanąć, gdzie gościu stoi. I trzeba będzie chyba stanąć w rajcy normalnie. Albo stanę przed nim i tyle. No. Widzicie, kamienie postawili, żeby kurwa na trawę nie wjeżdżać. Debile, co? Ale tak to już kurwa jest u Niemca. No dobra. To pauza pół godzinki.
No dobra, czas na obiad. Wleję sobie zupkę, zup, zupkę żonki. Pomidorową. Robiła w weekend. A na dwa razy chyba starczy. I przyjechał w końcu Krzysiu. Siemanko, szósta trzydzieści dwa. Czas odpalić auto i ruszać po godzinie, po jedenastu godzinach pauzy. Aj. Tacho rozpoczynamy. No. Tacho rozpoczynamy. Do młoteczki trochę i ruszamy. Trzeba auto obejrzeć. Jeszcze ciemno. Siodło. Prądeka. Wróciliśmy na autostradę, więc ciśniemy dalej. Kurczę, cztery dwa siedem stanąłem. Tak chciałem na parkingu, ale się okazało, że na Zwężce zrobili inną organizację ruchu i na parking zjazdu już nie było. I kurde, tu się doczłapałem na strefkę przemysłową na Zagłębiu. Szczęście tam była taka jakby zawijka, pętla autobusowa i tu nawróciłem, także pauza cztery pięć, obiadek się jakiś zje i, i ruszę dalej. dwieście osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na stację Shell przed granicą z Francją. Antwerpia po drugiej stronie cała zakorkowana.
Już chyba piętnasty kilometr, jak to Antwerpia stoi, nie? Tu końca korka nie widać w drugą stronę. Ale to chyba będzie zawalone wszystko, kurna. Tak pod kątem nawet to chyba nie wjadę koło tych chłodni. Trzeba będzie jechać na granicę niestety. Kurna by tu wjechał. Nie, nie by nie wjechał. Nie wjechałbym, kurna. Tutaj prędzej. Dobra, to zjeżdżamy na granicę.
Trzymaj się prawej strony.
To już nockę zostaniemy. Standardowo tam sobie przy płocie staniemy.
Przygotuj się na przyjazd na miejsce za dwieście pięćdziesiąt metrów.
Najlepiej. No, Arek tam stoi, robi rozpoczęcie. Arek leci dalej tam pod firmę, a mi już jazdy nie starczy. No to co, czas na obiad, kurczę, nie? No i jest cięcie, blondyki. Jest cięcie. No powiem wam tak, tutaj kiedyś często stawałem, tak chyba kurwa ostatni raz na tym Gwizdziejewie tutaj stoję, nie? Kurwa, no coraz gorzej na tych parkingach, coraz gorzej, kurwa. Będę dziś szukał, nie wiem, w Belgii coś po drodze, nie wiem. No wczoraj widzieliście, tam zapchane było, kurde, ale... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, coś by się kurczę innego wymyśliło. Ale tutaj już kurwa nie ma co chyba stawać. Po drugiej stronie korek. Już cztery i pół kilometra, bo tam był mały wypadek. I tak kurna wszystko tu stoi. No, coraz bliżej, coraz bliżej, kurczę. Jeszcze czterdzieści kilometrów. Jest godzina ósma, a jeszcze zobaczcie jak kurna ciemno, nie? Dzisiaj podejrzewam będzie pochmurny dzień tutaj we Francji. Arek już tam dojechał. Przed chwilą dosłownie, także lecę, lecę, kurczę. Tylko że Arek inną bramą wjeżdżał, także z, chyba z Arkiem się tutaj nie spotkamy dzisiaj. Bo Arek inną bramą wjeżdża od drugiej strony zakładu jakby. I może tak być, że się nie spotkamy na firmie, może gdzieś dopiero na za... Chociaż nie, on ma załadunek dzisiaj jeszcze w Gent. A ja w sumie jeszcze nie wiem. Jeszcze nic wczoraj nie dostałem. Zobaczymy.
À l'appel des syndicats, opération filtrage depuis six heures à Dieppe.
Dobra, idziemy otworzyć drzwi.
A jak widzieliście, był mały problem, tam skrzynki mi się kurde lekko położyło ostatnie. Ale spoko, wózkowych dwóch przyjechało, na dwa wózki zrzucają, mówią, że no problem, ustawili elegancko i gitara. Dobra, biorę się za jakieś śniadanko. Dobra, kibelek zaliczony. Rozładowany, papiery wzięte. Tutaj zaraz wyjadę z tego zakładu. Taką zatoczkę. Idę, skleję tą plandekę tam, co dzisiaj jest nacięta. I zobaczymy, co dalej. Tak to wygląda w dzień. Podłożyłem sobie do środka deskę od muldy na sztywno i przykleiłem. Że spoko. A więc lecę do Antwerpii. Jutro załadunek z rana i na piątek do Jarocina. Zrzutka. Zrzutka w Jarocinie. Tam wtedy z Jarocina mam jakieś półtora godzinki na bazę. Także w piątek powinienem być na bazie. I w domku. No to wracamy z powrotem do Belgii. Zjeżdżam robić rozpoczęcie po drugiej stronie. Na granicy dzisiaj ruszałem.
Metrów. Dojazd do punktu
Zrobiłem rozpoczęcie. I jeszcze sto trzynaście kilometrów do celu. Tam pod firmę dzisiaj będę stał pod firmą.
Zmieniam trasę.
No i jedziemy. No powiem wam, że jak już jest mało miejsca na parkingu, gdziekolwiek, na jakimś placu, gdzie stajesz, to stajesz w pierwszym lepszym miejscu, byle stać. A jak jest, kurczę, full miejsca, to jeździsz w tej we w te, zastanawia się, gdzie tu, kurczę, dobra miejscówka będzie, nie? To wybrałem w końcu, tak między murkami stanąłem, że nikt za mną i przede mną tu nie stanie, także gitarka spokojnie. Co? Godzina piętnasta i ja już muszę stać do jutra. Tutaj ta firma, która, do której będę się jutro ładował, za chwilę praktycznie, już teraz praktycznie się zamyka, także nawet nie mam opcji, żeby podejść, zapytać, czy załadują dzisiaj. Także stajemy, zaraz biorę się za obiadek, ziemniaczki się gotuje z rybką, surówka, śmietana, gitarka. Dobra, to ja zaczynam już pauzę. Do jutra, do siódmej, ósmej rano, do siódmej, bo jutro od siódmej zaczynają pracować.
Załaduję się i, i prosto do Jarocina, gdzie zaczynałem w poniedziałek tydzień, tak będę kończył Jarocinem. Dzisiaj również ziemniaczki z rybką, surówka, do tego ciacho, herbatka i gitara. Okej, siódma trzydzieści ruszamy. Tu nie miałem szybciej co ruszać, bo Arek mi poinformował, że siódma trzydzieści dopiero biuro jest czynne od siódmej trzydzieści. Także ruszam tutaj od tylko nakręt, nawinę się i tu zaraz po prawej będzie biuro. Ej, wiecie co? Pojebałem firmy. <laughs> Nie tu przyjechałem.
Skręć w lewo.
Muszę jechać kawałek dalej. Myślałem, że tutaj mam przyjechać, bo tu hasło było, że to co w zeszłym tygodniu, no to kurczę, myślałem, że tu, a tu faktycznie po adresie patrzę przed chwilą, że to jednak nie tu, bo mi wypluwa, kurczę, numery z załadunku. Mówię, coś nie halo, patrzę, faktycznie to nie to. Muszę jechać dwadzieścia kilometrów dalej. Ale w sumie na jedno wyszło, bo i tak bym tutaj musiał przyjechać, bo wczoraj tutaj był tunel zamknięty, ten płatny.
osiemset pięćdziesiąt metrów.
Przez miasto wszystko szło, to tam, kurczę, Arek trzy godziny jechał przez Antwerpię, nie? Także tak czy siak bym tutaj stanął wczoraj. Na jedno wyszło. No jadę tędy, po pierwsze bliżej, a po drugie na radio słyszałem, że dzisiaj jest niepłatny również tutaj tunel. Także spoko. I tak summa summarum powiem wam szczerze, że ostatnio jak tutaj na Antwerpii jestem, to częściej jest otwarty i niepłatny, niż bramki są opuszczone i płatne, nie? Się udaje przeważnie, że jest za friko. Dzisiaj taka roleczka dwadzieścia ton. Trzeba pospinać. No i pospinane sześć pasów, cztery w środku, dwa na zewnątrz. Gitara. O, podnoszą wiadukt, kurczę. Już załadowany. No to wyjeżdżam z tej całej strefki. Jeszcze był tam problem, kurczę.
Przygotuj się do skrętu w prawo za dwieście metrów.
Tego to zeszło to wszystko dwie godziny łącznie. Sam załadunek to moment, nie? Tylko że kurczę komputery były przy rejestracji. Eee, no nie wiem, coś tam system chyba się zawiesił i trzeba było, wszyscy, wszyscy do okienka musieli iść do rejestracji i później po dokumentu już po załadunku, nie? Także wszystko to kurna tak niepotrzebnie długo zeszło. Lecą, chłopaki, lecą. O i wuja leci. cztery dwadzieścia siedem wyjechane. Zjeżdżam na obiad. Na pół godziny pauzy.
Jedź z autostrady. Potem dojechałeś do punktu przelotowego. Zmieniamy trasę.
No i elegancko rejeczka pierwsza z brzegu.
Przygotuj Się do skrętu w prawo za dwieście.
Okej, pauza. To dzisiaj druga część zupki od żonki, do tego jeszcze klopsy zostały.
Czasu.
No to zjeżdżam na strefkę.
Następną skręć w prawo.
Dzisiaj kończę już. Jutro jakieś sześć godzin jazdy, sześć i pół, tak myślę, do Jarocina.
Następną skręć w prawo.
Będę w Jarocinie się zrzucę i zostanie mi półtora godzinki do bazy z Jarocina. Piąta trzydzieści, ruszamy po pauzie. No mijam swoich widzów dzisiaj też, mijam co jakiś czas, także pozdrawiam was panowie, pozdrawiam. No to witamy w Polsce. Od nowego roku na przygranicznych parkingach mega duży plus. Po nowym roku wyobraźcie sobie, pootwierali po lewej, po prawej stronie, czyli wyjazd, na wyjazd i na wjazd do Polski. Na tych dużych parkingach, pierwszych mopach z Orlenem. Żabki. Postawili sklep Żabka. Po jednej i po drugiej stronie, także bardzo duży plus. Można sobie jakiś jeszcze ktoś coś zapomni. Można sobie spokojnie tutaj dorobić jeszcze zakupy. Tak, kiedyś robiłem też jakieś drobne dodatkowe zakupy na Nevadzie, tak teraz tutaj można sobie też zrobić, nie? Także naprawdę na mega duży plus ta sytuacja. No to zaczynałem ten tydzień w Jarocinie na zrzutce. Tak też będę kończył ten tydzień. W poniedziałek tu zrzucałem. Zrobiłem kółeczko do Francji z powrotem i w piątek znowu tu zrzucam. Zrzucę i na bazę. No to na bazie. Czas kończyć ten tydzień. Teraz będę miał dłuższy weekend, ponieważ wyjeżdżam dopiero we wtorek, bo poniedziałek potrzebuję wolny. Pozałatwić prywatne sprawy. Także we wtorek ruszamy, ładujemy we wrześniu i na Mysłowie i na czwartek do Belgii. No to jedziemy do domu.